Straszny sen. Przyśniło mi się wieczorem, wiecie, jak we śnie bywa czasem, że byłem panem profesorem i że uczyłem naszą klasę. Idę do naszej klasy i marzę. No, ja dopiero im pokażę. Takich jak ja, nauczycieli, to oni wcale nie widzieli, bo najważniejsze, proszę wierzyć, to mieć podejście do młodzieży. Pędzę do klasy jak na skrzydłach, a moja klasa już mnie wita. Zamiast kredy kawałek mydła. Gąbka za szafą jest ukryta. W kałamarz wetknął ktoś cebulę. Stół atramentem zachlapany. Fruwają papierowe kule, a wszyscy wyją jak pawiany. Pamiętam dobrze, bo przedwczoraj tak witaliśmy profesora. Zadrżałem. Jak ja dam sobie radę z tym, za przeproszeniem, wyjącym stadem? Jakich użyć słów i gestów, kiedy ja jeden, a ich czterdziestu? Krzyknąłem cisza! Krzyknąłem spokój! Ale mnie nawet nikt nie usłyszał. Więc pytam, panie profesorze, jak pan to robi, że pan może, pan się okropnie męczy dla nas. Więc my, więc ja przepraszam pana.